Wczoraj urządziłem sobie maraton na N Q. Siedziałem przy wykresach prawie cały dzień i powiem Wam, byłem w ciężkim szoku. Nasdaq. Masz sto gigantycznych spółek w jednym indeksie. Miliony zmiennych, algorytmy, emocje tłumu. A na końcu wykres i tak szanuje wyznaczone poziomy z Volume Profile. Naprawdę robi to wrażenie. Pokażę Wam, jak prosto oznaczyłem te poziomy i moje wczorajsze zagrania. Stawiam na pełną transparentność, co nie zawsze jest ekscytujące, ale przynajmniej prawdziwe. To będzie tydzień testów. Jest to mój pierwszy tydzień na funding account, więc nie chcę go od razu przegrać. Postanowiłem więc trochę tradować na sim, trochę na, na tym koncie, na funded. A tutaj mamy volume profile, który tak naprawdę przełączyłem na, na deltę. Widzimy, wziąłem, wyznaczyłem nogę spadkową, która tutaj miała miejsce. Tu takim białym kolorem zaznaczyłem wal, który może też być ważnym wsparciem. Jednak otworzyliśmy się po weekendzie z, z gapem do góry. Przebiliśmy azjatycki wach, natomiast wyznaczyłem poziomy, które może być reakcja. Tutaj niekoniecznie zaznaczyłem tą deltę, tu był akurat na niebiesko zaznaczam low volume node, który dosyć dobrze widoczny jest tutaj. Jest to najniższy poziom wolumenowy, który często lubi być odwiedzany i można go używać jako target. Następnie mamy bardzo dużą deltę sprzedażową, która jednocześnie była wcześniejszym P O C z poprzedniego dnia. Później też zaznaczę te poziomy, te duże delty, ale przejdźmy do wykresu. To jest stan z godziny pierwszej, o trzeciej otwiera się Europa, czas New York. Nie wiem, tutaj akurat nie widać, ale była bardzo duża konsolidacja taka wzrostowa, ale bardziej bym to nazwał konsolidacją, którą oporem była jedna z delt. Były wielokrotnie reakcje, można było grać naprawdę nieźle. Ja też zagrałem, ale shorta, natomiast nie wiem dlaczego nie skapłem się, że to jest konsolidacja i chciałem zagrać do tego poziomu minimalnie. Jak jeszcze sobie wrócimy do Volume Profile, to zobaczcie, jak pomiędzy tymi strefami wykres się poruszał w pierwszej części dnia. Tutaj niby nie jest duży, duża delta, natomiast ja też sobie biorę, nieraz przedłużam ten volume profile i biorę pod uwagę też większe, tutaj tego nie widać, ale tu była ta większa delta. A tak wygląda właśnie volume profile no, zwykły. No tutaj też nie, nie, nie widać dokładnie tego low node'a, ale uwierzcie mi, tutaj był najniższy poziom, biorąc pod uwagę troszeczkę większy zakres. Jak popatrzymy sobie jeszcze na sześćdziesięciominutowy wykres, to widzimy zdecydowanie, że jesteśmy w trendzie spadkowym. No i dopóki nie wybiją co najmniej tego zakresu, czy może nawet tego, to nie ma co myśleć o longu. Natomiast taki lokalny long jak najbardziej jest w grze. Dwie godziny później dobijamy do low volume node'a, który ja bym jako traktował nie jako opór, ale jako target pierwszy, więc część osób wyszła.
Tutaj jest footprint, który też dopiero testuję, nie jestem ekspertem, więc nie będę go omawiał. Natomiast mam, pokazuję tylko imbalance, żeby było bardziej czytelnie. I tutaj się wyświetla delta. A tutaj mamy zaznaczone absorpcje potencjalne. A tutaj mamy delty ze świeczek. Low volume no reaguje, ale czekam na przebicie, ponieważ moim targetem jest znacznie wyższy poziom. Trochę się kopią z tym poziomem. Ostatecznie jest absorpcja zrobiona i spadają trochę w dół. Jednak powrót, tak jak widzicie, próbowałem tutaj na koncie SIM zagrać pierwsze wybicie. Poszli do góry, natomiast ja chciałem troszeczkę więcej, sto trzydzieści tików. Nie mam doświadczenia w, w sesji europejskiej, azjatyckiej, więc nadal się ogrywam. Natomiast widzę już po pierwszych dniach, że nawet dzisiaj widzę, że nie ma co tutaj grać, przeciągać trade'ów, pomimo że mój poziom jest dość znaczący i naprawdę w niego wierzę. I tutaj zamykam na S L to zagranie. Tak wygląda sytuacja. No i znowu absorpcja, odbijają się od mojego S L-a. Otworzyłem kolejne zagranie, tym razem na moim koncie Funded z firmy FundingTicks. Natomiast ja byłem przekonany, że otwieram, e, tutaj na koncie SIM, stąd też cztery mikrokontrakty. Przez przypadek, naprawdę przez przypadek otworzyłem na Funded, bo chciałem jeszcze testować, to nie było takie pewne, pomimo że była ładna absorpcja tutaj na dole, nie było jakiegoś znaczącego wolumenu, no chociaż na tą godzinę może tak to wygląda, nie wiem, natomiast tutaj pięknie to wygląda, ten imbalans, który się buduje, słychać agresywnych, e, kupujących, to też właśnie z tego wynika. Wiecie, ja nie, nie za bardzo się sugeruję tym, e, footprintem, bo na to, ponieważ posiadam AlgoBox system, który tak naprawdę pokazuje mi dużo szybciej i dużo ważniejsze rzeczy, które wynikają z footprintu i z order flow, na przykład Enigma czy Alpha Omega, która najprawdopodobniej jest absorpcją. Jak tak porównuję sobie z footprintem, to naprawdę szybkość tych danych, które ja tutaj dostaję, jest, jest mega. Natomiast chyba teraz się skapłem, że jednak otworzyłem na Funded, przestawię w międzyczasie stop lossa. Tu mieliśmy ładną, z dużym wolumenem absorpcję, jednak z, poszli na dół, ale na małym wolumenie, więc bez znaczenia w teorii. I tu już przestawiłem na S L, ponieważ no nie chciałem jeszcze ryzykować. Otworzyłem pełną pozycję, czyli to był taki, testuję na koncie SIM, jakby będę otwierał, e, i skalował risk reward. Dokładnie tak jak opowiadałem w, w ostatnim moim wideo, moją strategię pełną na funded account. Także tutaj się zamyka na B E, ale otworzę ponownie pozycję, ponieważ nadal wygląda bardzo dobrze. Otworzyłem, no tym razem na SIM, niestety. Natomiast wszystko się zgadza. Jesteśmy na tym żółtym, to jest V WAP plus dwa, główny V WAP, jedynka, dwójka.
Tutaj jeszcze skaluję, czyli otwieram dokładnie taką wielkość, ile chcę dokładnie ryzykować w dolarach. Zobaczcie, tutaj sprzedających nie było, wszystko pasowało. Natomiast cel już jest dużo niższy niż tutaj wcześniej bym wchodziłem. Tu było entry pierwsze, dużo lepiej by to wyglądało. Także mój target jest na głównym poziomie, który wyznaczyłem z delty, który był wcześniejszym P O C. Przestawiam na B, szósta czterdzieści czasu New York. Zobaczcie, jakie fajne absorpcje tutaj były. Może nie jakiś duży wolumen, ale wygląda w porządku jak na mój gust. Podsuwam stop lossa jeszcze wyżej. pięćdziesiąt cztery tiki już byłem ponad. Każdy tik to pięćdziesiąt centów na mikro kontraktach. A pojawiła się drobna absorpcja na samej górze, ale cisną do góry. No i dochodzimy do pierwszych dwóch targetów. Natomiast zobaczcie, co się dzieje. Wyznaczony wcześniej poziom i resztę zamykam na B E. Idealnie uderza w pierwszy poziom i ogromny, bardzo szybki zjazd. Zobaczcie, co zrobili. Jeszcze sprawdzam, co tu w ogóle się wydarzyło. No, no rzeczywiście, do-, dobili do pierwszej największej delty i tutaj nic się nie da zrobić. Tu jeszcze walczą, ale ostatecznie nic z tego już więcej nie będzie. Czyli pierwszy poziom wywalczony, idealnie, punkt praktycznie. Oczywiście AlgoBox podał mi sygnał sprzedażowy, super alfa, omega. Nie trzeba w ogóle czytać footprintu. Świetna sprawa. Poza tym zobaczcie, powiększono od razu delta momentum i to by było na tyle. Jeśli chodzi o sesję europejską, teraz przechodzimy do sesji Stanów. dziewiąta dwadzieścia jeden, jeszcze nie ma otwarcia Stanów, ale zobaczcie, co się stało. Przebili ten poziom. Zobaczcie sobie na wykres pięciominutowy. Ja w tym momencie wychodziłem z tego trade'u, później zlecieli. Gdzie się odbili? Na low volume node starym i znowu poszli do góry. Wybili ten poziom i jestem naprawdę zaskoczony. Mamy tak zwany grinding up według mojej strategii. Natomiast nie gram tego, ponieważ mam zasady, których muszę się trzymać. Mianowicie muszę być w tradzie co najmniej jedną minutę.
Q on the three.
Są to zasady w moim prop firm, no i muszę się nich trzymać. Wyznaczyłem kolejny poziom, czerwony. Jestem naprawdę pro-shortowy, natomiast nie mam odwagi, żeby otworzyć to na koncie funding.
Delta N Q on the three.
Zaraz przełączę na konto SIM.
Dot N Q. Fib dot N Q on the three.
Zobaczcie, odbili się <laughs> znowu w punkt. No jak to jest możliwe?
Fib dot N Q on the three. Q on the three.
Z taką precyzją można wyczuć sto największych spółek.
Enigma short on the N Q three. Double delta N Q on the three. Q on the three.
Otwieram shorta, ojej, tutaj przeskoczyłem.
Q on the three.
Zobaczcie na osłabienie tutaj kupujących. Nie mają w ogóle siły.
Double delta N Q on the three.
AlgoBox mówi mi shortuj. To jest e, Moonshot, to strategia się nazywa.
Double delta N Q on the three. Fib dot N Q on the three.
Enigma plus ten imbalance, biały cross, kolejna enigma.
Enigma short on the N Q three on the double Fib dot N Q on the three.
No i pamiętajcie, ja muszę być tą min-, jedną minutę w tradzie, nie mogę zamknąć przed. To znaczy, jak zamknę przed, to mi usuną profity.
Double delta N Q on the three.
Jeśli będzie strata, to jest ok.
Enigma short on the N Q three.
Stratę mi zaliczą, ale profity mi usuną, więc muszę trzymać Ale tutaj mogę szybko zabezpieczać.
Fib dot N Q on the three. Fib dot N Q on the
Natomiast to są ćwiczenia. Ten tydzień, jak mówiłem, jest ćwiczenia, więc gram na koncie Sim, tak jakbym grał na koncie funding z takim samym podejściem. No i jaki jest mój target? Następny poziom, który wyznaczyłem, żeby powrót do, te, do tego starego P O C i dużej delty. Zabezpieczam już na B E i, o, i czekam na mój target, który ustawiam na dwieście czterdzieści trzy tików. Jeśli to wejdzie, to znaczy, że to będzie mój rekordowy trade. I zobaczcie, co się dzieje. Próbuję jeszcze przestawiać. Nie. I tak wchodzi mój. dwieście czterdzieści trzy to jest mój rekord, który będzie ciężko pobić. sto osiemdziesiąt dziewięć dolarów, grając bardzo zachowawczo, no w tym, w tym akurat przypadku jednym micro i dniówka praktycznie zrobiona na wejściu, natomiast no bałem się bo tego zagrania na koncie funding, bo nigdy tego nie robiłem, nie miałem tak przetestowanego. Następnym razem, jak będę miał taki silny bias, gdzie cały dzień będziemy szli do góry przed otwarciem i na otwarciu zatrzymamy się na, na ważnym poziomie, no to będę grał shorta bez zastanowienia, mam nadzieję. Zobaczcie, co zrobili. E, spadli, powrócili jeszcze raz. Czy jesteśmy w tym samym momencie, gdzie było mój target zrobiony i czekam na wybicie, albo przynajmniej tutaj osłabienie się, żeby zagrać kolejnego shorta w kierunku V WAP-u. Dokładnie słyszę agresywnych sprzedających. Zobaczcie, co tu się dzieje. Bardzo szybki rynek, także boję się otworzyć nadal na normalnym koncie, żeby mieć przynajmniej ten jednominutowy trade, ale zobaczcie, co robią. Enigma nie ma siły kupujący. Otwieraj shorta dalej. Okej, troszeczkę za późno, no ale bardzo bezpiecznie moim zdaniem. Już tutaj moim zdaniem nie powinni wrócić. Jak wrócą, aha, no ale troszeczkę za blisko V WAP-u jednak, nie? Za blisko, no to się nie skapłem. To akurat było, no wiem, że mają nie wrócić, a wrócili idealnie. Natomiast mój target, muszę trzymać tą minutę, będę się starał. Oj, to będzie mm, stratny trade jednak. Wracają do tego niepotrzebnie do góry, przedłużam, no to tutaj duży błąd z mojej strony, ale szybki rynek mnie zweryfikował. Także nie dociągli nawet do V WAP-u. Natomiast czekam po raz kolejny, zobaczcie, duże trady się pojawiły. Sprzedający na sekundę mieli przewagę, ale znowu są absorbowani i kto wygra tą walkę, będzie oznaczało, w którym kierunku pójdziemy dalej. Albo pójdziemy w tym kierunku, albo pójdziemy w kierunku północnym. Zobaczmy. Tutaj otwieram e, trade'a już. Chyba bardzo ryzykowny. Dlaczego otworzyłem? Otwieram shorta, bo jednak mam bias nadal shortowy. Nie ma dwóch stron tak naprawdę na delcie. Natomiast tutaj większy shortujący. Może przez to otworzyłem, nie wiem dlaczego.
Na pewno to jest aha, taki powrót do P O C, jednak dalej w dół. <laughs> No, ogromny target znowu, ale raczej go nie dotrzymam.
Double delta N Q on the three.
Zobaczymy, czy ta transakcja w ogóle będzie zyskowna, bo naprawdę bardzo szarpie.
Fib dot N Q on the three.
Ostatecznie troszeczkę w dół poszli i lecimy.
Double delta N Q on the three. On the three.
sześćdziesiąt tików, dużo trampy. Już jestem ponad minutę w tradzie, także ja też tutaj ćwiczę takie wcześniejsze wejścia bez, nie wiem, końcowego potwierdzenia, ponieważ no muszę być tą minutę, jeśli chcę grać Stany, nie wiem jeszcze czy chcę, to jednak muszę troszeczkę wcześniej wchodzić na tej konsolidacji, która miała miejsce wcześniej, z jakimś wyższym biasem.
Fib dot N Q on the three. Fib dot N Q on the three. Fib dot N Q on the three.
Pojawia się kolejny sprzedający, który jest zaabsorbowany albo testowany.
Fib dot N Q on the three.
No tutaj ta delta wygląda fatalnie, ale to jest tylko osiemdziesiąt poziom, także w tym dzień naprawdę jakiś dziwny.
Fib dot N Q on the three.
Ta delta momentum, która tutaj jest dzięki AlgoBoxie wyświetlana, no nie pokazuje wyższych, większych poziomów jak zazwyczaj, także order flow jest takie niezdecydowane. Wychodzę na B E, wybiliby mojego stop lossa, ale i tak zlatują do V WAP-u, no i z którego się odbijają.
Three.
Natomiast czekam cierpliwie na kolejne zagranie. Przewijam do przodu
Delta N Q on the three.
i tutaj mamy pierwszy sygnał, drugi sygnał. Zobaczcie, co na delcie, jak to wygląda. Rozpadkowo, zwłaszcza że o coś takiego, gdzie, gdzie prawie taki sam szczyt, duża dywergencja jest.
Double delta N Q on the three.
Także otwieram shorta, bo mam wyczucie co do, co do takiego. Poziom nie jest za fajny, bo jest wach.
Double delta N Q on the three.
Był trochę nad wachem.
Double delta N Q on the three.
Zobaczmy sobie moment samego wejścia. Ja wiem, że to po delcie momentum, e, wbiłem w ten trade, ale mega fajny trade, zobaczcie.
Double delta
E, dywergencja, pomałe wzrosty, em, Super A O plus Delta Shift z AlgoBoxa. Ja już nawet nie patrzę na footprint, bo to nie ma czasu patrzeć. To jest wykres, e, zapomniałem powiedzieć, czterdzieści range, a tutaj mamy pięciominutowy. Tu niby jesteśmy na wach, natomiast na volume profile, który był rysowany od początku dnia, jesteśmy tak naprawdę przed, więc wszystko się zgadza, idealne zagranie z mojego playbooka, tak naprawdę no czasowo tutaj mam, muszę czekać do jednej minuty, to jest mój indykator, który dzięki A I stworzyłem i odlicza mi czas, kiedy mógłbym zamknąć, a tutaj był czas na zamknięcie tak naprawdę.
N Q on the three. Double delta N Q on the three. Fib dot N Q on the three. Fib dot N Q on the three.
Bardzo silny sygnał zakupowy na scalp, e, z AlgoBoxa.
Fib dot N Q on the three.
No nie wybijają mojego S L-a, który zabezpieczyłem już, e, w break-even, natomiast tutaj, e, zobaczymy, przetrzymałem ponad sto tików, wow, kurczę, coraz lepiej mi idzie to przetrzymywanie.
Fib dot N Q on the three.
Naprawdę trzymałem, do tej pory tradowałem po pięćdziesiąt tików, zamykam teraz sto czterdzieści po raz kolejny.
Enigma Q three.
Zaczyna to dobrze wyglądać ten trading, ale do czasu.
Fib dot N Q.
Niestety teraz przełączam na moje konto Funded i trading idzie zupełnie nie tak jak chcę.
Fib dot N Q on the three. Fib dot N Q three. N Q on the three.
Tutaj kończę na sim na dwieście dolarów, grając przeważnie jedno micro w sesji Stanów.
Q on the three. Fib dot N Q on the three. Fib dot N Q on the three.
Konto Funded przełączone, rynek zwalnia, więc czuję, że mam większą szansę na tego minutowego trade'u. Tak to wygląda z większej perspektywy. Nic się praktycznie nie zmieniło, mamy poziomy te same, które dobrze działają i czaję się na kolejnego trade'a.
Double on the three. Fib dot N Q on the three. Double delta N Q on the three.
Znowu jesteśmy na W A H, tym samym poziom, który tak naprawdę rozegrałem.
On the three.
Wygląda delta momentum ok. Tu jest taki słaby sygnał sprzedażowy z, z AlgoBoxa, ale nie za specjalny. Wybijają to jeszcze do góry, także tak naprawdę powinienem szukać longa. Natomiast momentum spada. Nie ma tutaj sygnału z AlgoBoxa czystego. To też nie jest sygnał. To też nie jest czysty sygnał, to jest delikatny sygnał, bardzo niepewny, a to jest sygnał na longa.
Double delta N Q on the three. Fib dot N Q on the three.
Natomiast no, nie ma na delcie momentum za dużo też siły.
Fib dot N.
No tutaj mamy moonshota. Natomiast to jest ostrzeżenie, nie, nie zawieraj transakcji, uważaj.
Fib dot N Q on the three.
Zlekceważyłem to, otworzyłem, odpaliłem shorta, czyli identyczny poziom, który wygrałem poprzednio, tym razem niestety tutaj zaliczam stratę, minus trzydzieści jeden dolarów, pomimo że byłem na małym plusie, także duży S L, jeden mikrokontrakt. Tu otwieram kolejną transakcję, bo znowu próbuję.
Fib dot N Q on the three. D C D M N Q on the three.
Tu mamy sygnał sprzedażowy delikatny. Przede wszystkim teraz mamy dużych kupujących, którzy zostali na szczycie zablokowani.
D C D M N Q on the three. The three.
Jeśli bym tutaj utrzymał tego S L-a, to ten trade wygląda ok, ale czy od razu rzucą? No właśnie, to jest zawsze pytanie.
Fib dot three.
Scalping niestety, o tutaj już zabezpieczam na B E, sześćdziesiąt ponad tików, ale jeszcze nie ma minut, siedemdziesiąt sześć, siedem, ponad minutę dopiero teraz mogę zamknąć.
Fib dot N Q on the three. Fib dot
Są siedemdziesiąt tików, mamy V WAP-a, który troszeczkę tu blokuje, a tutaj sprzedający też trochę opadają z sił.
Fib dot N Q on the three. Fib dot N Q on the three. Fib dot N Q on the three.
No zobaczymy, no bo byłem już siedemdziesiąt, natomiast ja chcę osiągnąć taki sam wynik, jaki osiągnąłem podczas otwarcia, kiedy rynek był dużo, dużo szybszy. Tutaj mamy speedometr, który pokazuje szybkość rynku. Niestety mam złe oczekiwania co do rynku. Przy tej prędkości trzeba było brać to siedemdziesiąt tików.
Fib dot N Q on the three.
Jeszcze jest próba sprzedaży. Ostatecznie zostałem wypełniony, jest enigma sprzedażowa. Ten sam poziom, nadal próbuję zagrać, rozegrać ten sam trade. Także przewinę do przodu, jak to się Dalej potoczyło. Jest moonshot. Postraszyli. No ale niestety zamykam trochę przed S L-em. Zobaczmy, czy był wybity. Tak, byłby wybity tak czy siak S L i od razu rzucają. No. Przetestowali ten poziom i rzucają dalej.
Fib dot N Q on the three.
Ale tylko na chwilę, bo znowu odbijają. Także zobaczcie, jak szarpie. Poniedziałki potrafią być bardzo tricky i tu niestety się potwierdza. Ciężko tutaj skalpować w takim środowisku. Tak naprawdę pojawiają się duży sprzedający, duży kupujący jest uwięziony. Także znowu jesteśmy na wachu, ten sam poziom. I otwieram shorta. Nie wiem, czy przed, czy po, ale tutaj jest sygnał sprzedażowy Delta Shift, no, która jest tricky, ponieważ na V WAP jest otwarta.
Fib dot N Q on the three.
Powinna być pod. W tym miejscu otworzony trade, no ale chyba się pospieszyłem.
Fib
Znowu szarpie do góry, czasem przyspiesza, czasem zwalnia i tutaj wybija mi S L-a.
Fib dot N Q on the three.
Jestem na minus dziewięćdziesiąt trzy dolary. Traktuję to jako cenną lekcję na przyszłość, bo tak to jakbym zakończył dzień pierwszy na funded account na plus dwieście, no to pewnie jutro bym stracił to konto. Natomiast kubeł zimno, zimnej wody i też bardzo dobrze, że traduję tylko tak testowo po jednym mikro. Tutaj cofam, bo otworzyłem trade. Są, liczę, że tutaj ci sprzedający duży będą uwięzieni.
Fib dot N Q on the three.
Jesteśmy przecież na tym poziomie, który na otwarciu odbiliśmy się, więc tutaj ja otwierałem, próbowałem w tym rejonie tradować, ale miałem gdzieś z tyłu głowy, że powinienem poczekać na ten poziom, który był wyznaczony, który już zareagował. Jednak tutaj za szybko chciałem zagrać, zdecydowanie. Także muszę jeszcze nad tym poczekać. Otwieram shorta, który zabezpieczam no dość blisko, czterdzieści pięć tików. Tak, powyżej tej strefy. Zobaczmy, co się dzieje, czy mi tą strefę wybijają, czy nie. Nic tu się ciekawego nie dzieje, dopiero teraz mamy imbalance najprawdopodobniej. Duży sprzedający się pojawił, co nie zawsze dopala do pieca. Często są zawrotki, żeby przetestować moc tego sprzedającego. Jest sygnał kupujący, czyli pewna absorpcja najprawdopodobniej się pojawiła. Tu już zabezpieczam na B. Jestem już dwie minuty w tradzie.
Fib dot N Q on
Rynek sześćdziesiąt sześć, także bardzo powolny. Mamy, zobaczcie, momentum jest prospadkowe na delcie. Zobaczę jeszcze tutaj, jak wygląda, um, absorpcja tych kupujących, także wszystko się mniej więcej zgadza.
Fib dot N Q on the three.
Jestem pięćdziesiąt tików przy tej szybkości, to było już by R R jeden do jednego, także w miarę ok.
Natomiast ten sprzedający jeszcze w pełni nie dostał mocy i tutaj najprawdopodobniej zamknę ten trade na małym plusie. Postraszyli do góry, zamknąłem. Delta też tutaj wzrosła nie za fajnie. Zobaczmy, jak się to zakończyło, ponieważ to był mój ostatni trade. Tak, widzicie, poszli do góry, zaabsorbowali sprzedających i po zawodach tak naprawdę, ale ostatecznie zobaczcie, bardzo duże ruchy, bardzo ciężko skalpować w czymś takim.
Double delta.
No ostatecznie zjechali jeszcze trochę w dół.